Drodzy rolnicy, zapraszam Was do przeczytania najnowszego dwunastego numeru tygodnika Poradnika Rolniczego. Pewnie jak już zjedziecie z blokad. A piszemy w nim o tym, dlaczego rząd w środku protestów rolniczych ogłosił przywrócenie stawki V A T na żywność, która podrożeje. Że Unia jedną ręką obiecuje złagodzenie Zielonego Ładu, a drugą głosuje za kolejnymi dyrektywami, które utrudnią Wam życie. I to nie tylko Wam. Jakie są dopłaty do dobrostanu zwierząt? Że oziminy są w dobrym stanie, a rzepak wystrzelił w pęd. O nowych traktorach, które zdobyły wiosnę, oczywiście na Agrotechu w Kielcach. Że w produkcji świń dobra genetyka nie wybacza błędów, zwłaszcza żywieniowych. A jak konstrukcja z drewna uratowała inwestycje Tomasików, dostawców do O S M Koło z gminy Nysa. Piszemy też, że rynek mleka ciągle znajduje się pod presją, a zyski polskiego mleczarstwa spadają. Przeczytacie też o sołtysie, z którym można pojechać na pielgrzymkę i pójść do sauny. Mamy też dla Was konkurs Owijaj za darmo, a w nim sznurek, siatkę i folię do sianokiszonki o wartości dwudziestu tysięcy złotych. A jeżeli ktoś z Was nie ma T P R-u, wystarczy kliknąć na link poniżej, wypełnić formularz i natychmiast wyślemy bezpłatny egzemplarz.